Cześć wszystkim. Dzisiaj taki trochę luźniejszy odcinek. Nie wiem właściwie, co się w nim konkretnie znajdzie. Chyba to totalny będzie miszmasz. Dzień taki męczący. Najpierw zrobiłam zakupy. Wszystkie torby musiałam dźwigać, ale no niestety tak wyszło. I teraz rozpakowuję paczkę. A paczka to jest coś zupełnie nowego, czego raczej nie było na tym kanale, a czym już wcześniej się zajmowałam. A raczej nie będę Wam pokazywać, <clears throat> co będę z tego robić, tylko po prostu Wam opowiem. A w paczce znajduje się włóczka. Dużo włóczki, dlatego że stwierdziłam, że nie chcę kupować gotowych rzeczy, tylko chcę sama zrobić na drutach. W ubiegłym roku zrobiłam dla córki komin właśnie z takiej włóczki Himalaya Dolphin Baby, tylko to był kolor taki niebiesko-różowy. Śliczna, puchata włóczka i wyszedł przepiękny komin. I w tym roku stwierdziłam, że chcę jej wydziergać komin. I tym razem jeszcze wybrałam coś dla siebie, bo mam taki cienki komin, który zrobiłam jako taką prowizorkę i on już się nie sprawdza. Jest taki... Ta włóczka nie jest tak bardzo puszysta i chroniąca przed zimnem. On jest dosyć cienki i stwierdziłam, że no idzie do takich już mrozów właściwie. Dzisiaj już też temperatura była no naprawdę nieciekawa, <laughs> -4. Więc ta włóczka na pewno się przyda. Dla córki wybrałam taką czerwień w kamerze. No, kamera nie oddaje. Tu wygląda trochę jak jakiś taki ciemny pomarańcz, a to jest taki typowo jak świąteczny czerwony. <clears throat> Także przynajmniej teraz jak nagrywam, to widać ten kolor. Może potem uda mi się jakoś obrobić filmik. Obrobić filmik. <laughs> Dziwne stwierdzenie. No tak przerobić, żeby było dobrze widać ten właściwy kolor. I taki śliczny, pudrowy róż, który, no to jest takie mięciutkie, takie miłe w dotyku. Nic tylko robić z tego jakieś sweterki.
Ach, uwielbiam, po prostu uwielbiam. No z racji tego, że jestem no większa niż moja sześcioletnia córka, no to ja wzięłam sobie 3, bo muszę mieć ciepło wokół szyi, bo ostatnio bardzo często łapię jakiekolwiek infekcje, jeśli chodzi o moje biedne gardło. Także muszę się pilnować, a taki ciepły komin mi się przyda. Oj, przyda się. W ogóle super dzisiaj trafiłyśmy, bo na zakupach w galerii jest już wystawka taka przygotowana, sceneria właściwie z Mikołajem <clears throat> i córka miała zrobione z nim zdjęcie. Była przeszczęśliwa, no a teraz niestety wraca codzienność i trzeba ogarniać caluteńkie mieszkanie, bo w poniedziałek szykuję urodziny dla mojej córki i no trzeba będzie porządnie tę uroczystość zorganizować. No nie wszyscy będą, bo się rozchorowali, ale cóż, czasem tak się nie da. No ale na szczęście wrócił do mnie już mój tablet, tak zmieniając temat, i będę mogła sobie w spokoju haftować. Ekran naprawiony, wszystko działa jak należy. Przeniosłam wszystko z Dropboxa na tablet i teraz mogę w spokoju zabrać się do pracy. <clears throat> Haftuję jeszcze kilka rzeczy, o których Wam nie wspomnę i pojawią się zapewne dopiero w podsumowaniu na koniec roku. A w następnym odcinku, nie w następnym, pewnie raczej w dzisiejszym filmiku nawet, jeśli mi się uda, pojawi się zupełnie inna propozycja, jeśli chodzi o, nazwałabym to rękodziełem, <laughs> o prace ręczne, bo jak wiadomo, miszmasz twórczy to nie tylko haft, a ostatnio jest go bardzo dużo. <clears throat> Trzeba to zmienić. A ja tylko obiecuję, a cały czas tego nie robię, więc wiecie, trzeba w końcu zabrać się do pracy i ogarnąć się. <laughs> No i mamy pieczenie pierniczków. Chwila przerwy. Mój wykrawacz poszedł oglądać jakąś bajkę. Pierniki się pieką i czekamy na kolejną partię. <laughs> Oj, czuć już święta. Chociaż jeszcze kilka tygodni. Kolejny dzień. Oczek przybywa. Robię prawe, lewe naprzemiennie. Może nie jestem jakąś wybitną specjalistką, jeśli chodzi o robienie na drutach, ale przynajmniej będzie mi ciepło. <laughs> Takie mogę zrobić podsumowanie. Wzięłam mniejsze druty niż są rekomendowane do tej włóczki. I ten splot tutaj, chyba dzięki temu, że wzięłam właśnie mniejsze druty, no to jest gęściejszy, nie mam takich prześwitów i będzie mi cieplutko. No co prawda mam trochę pracy. Zdążyłam po powrocie dzisiaj zrobić tylko dwa rzędy, więc tego nawet za bardzo nie widać. Ale no jeszcze trochę włóczki czeka. Mam nadzieję, że się wyrobię do końca tygodnia, bo jednak komin musi być spory, żebym dwa razy przynajmniej się owinęła, żeby było mi cieplutko. <clears throat> No, chyba że zrobię taki składany na pół. I wtedy coś jak golf, ale z drugiej strony może być za krótki wtedy, więc chyba lepiej standardowo trzymać się komina. Ja wiem, że teraz powiecie sobie, ale jak ty robisz komin na drutach w taki sposób, to trzeba do tego przecież te takie druty z żyłką. Owszem, mam takie druty z żyłką i próbowałam na nich nieraz zrobić komin i myślałam, że po prostu oszaleję, bo za każdym razem mi się wszystko rozłaziło. Więc mam po prostu swój taki sposób, że robię coś a la szalik, a na końcu wszystko zszywam. Tak zrobiłam dla córki i ma naprawdę solidny komin. Wszystko się super trzyma, nic się nie rozchodzi, więc tutaj myślę, że też sobie poradzę. Taka jakby no prowizorka, chyba że tak też można robić, nie wiem, nie znam się, ale jest mi po prostu niewygodnie robić na drutach z żyłką. Są dla mnie no po prostu nie sprawdziły się u mnie. <clears throat> Także co, zwykłe druty i tyle. Nic więcej. Wczoraj odbyły się urodziny córki. Było szaleństwo, był tort, były prezenty i Mikołajki. A dzisiaj wraca codzienność. Ach, ale jak trzeba, to trzeba. No. I za chwilę też biorę się za haft, a konkretnie muszę pouzupełniać sobie w Paradajsie kilka kolorów we wzorze trojki, bo nie wszystko jest tam zrobione. Nie zdążyłam wszystkiego przenieść i trzeba to ręcznie teraz Zaznaczyć, żeby móc wrócić już do haftowania takiego zwykłego. No ile dam radę, to dam radę, a resztę będę szukała jeszcze sposobu, jak się za to wziąć i chyba będę jednak tym wydzielonym obszarem haftować. Może to mi coś da, no nie wiem, kurczę, mój sposób do tej pory mi się sprawdza świetnie. Czy z niego rezygnować? Nie wiem. Teraz tak patrzę do kamery, to tutaj ten kolor jest taki blady, taki bledziutki, a to taki śliczny pudrowy róż, taki nawet niekoniecznie pudrowy, ale taki baby, baby róż. No kurczę. A tutaj nie bardzo to widać. Taki blady. No cóż. Ach. I czekam. Czekam, kiedy wreszcie Sysia coś nagra, bo nie mam co oglądać. Już minęło kilka tygodni i nic się jeszcze od niej nie pojawiło, chyba że kończy mereszkę. Więc czekam na efekty. I może moje się w końcu pojawią jakiekolwiek efekty. Oto efekty mojej dzisiejszej pracy. To było zrobione na początku, to wszystko to <clears throat> dzisiejsze dzierganie. No idzie, idzie i niewiele już zostało włóczki w tym motku, ale będzie fajnie. <laughs> Szkoda, że z krzyżykami tak szybko nie idzie, ale to też zadowala. No nie jestem jakąś mistrzynią, jeśli chodzi o równiutkie oczka, ale przynajmniej będzie ciepło i miło. To jest tak przyjemna w dotyku włóczka, że naprawdę jestem zadowolona, że ją kupiłam. No to wracam do drutów, wracam do włóczki i pewnie pokażę Wam efekt końcowy. No i przyszła też pora, żeby zrobić świąteczny wieniec. Pierwszy w tym roku. Wszystko mam już przygotowane, więc zaczynam. Na początek szyszki, które potraktuję farbą akrylową w białym kolorze. Chodzi o pomalowanie tych końców, chyba każdy wie, o co będzie mi konkretnie chodziło. Niestety mam tylko trzy, ale chcę je w konkretnym miejscu na wieńcu ułożyć, więc nie robi mi to wielkiej różnicy, ile ich jest. Ważne, że w ogóle będą zdobiły ten wieniec, więc do dzieła.
Szyszki odstawiłam na bok, żeby wyschły i teraz pora zająć się wieńcem. Będzie mi potrzebny klej na gorąco, no i oczywiście wszystkie bombki, które sobie przygotowałam. Mam tutaj bombki w trzech kolorach i dwóch rozmiarach i zastanawiam się, jak to wszystko rozplanować. Myślę, że najpierw zajmę się czerwonymi, bo są największe, a pomiędzy nie dam po prostu te mniejsze. Najpierw ciemne, później złote, żeby złoty bardziej się wybijał na pierwszy plan, bo to będzie tak ładniej wyglądało niż takie ciemne bombki, chociaż one też wyglądają ślicznie, ale jednak jest to kolor ciemny, a chcę, żeby ten wieniec nie był taki przytłumiony. Pora na ostatnie bombki. Ciężko się to otwiera. Wszystko jest tak poklejone. I cóż, kochani, przed świętami to jest ostatni filmik w tym roku, ponieważ nie znajdę już więcej czasu na nagranie czegokolwiek, nawet jeśli chodzi o haft czy inne rzeczy. I zobaczymy się dopiero w nowym roku. Myślę, że w drugiej połowie stycznia, dlatego że trzeba też spędzić czas z rodziną. Może trafi się jakiś wyjazd, zobaczymy. Ale na pewno wcześniej nic dodatkowego się nie pojawi, bo jednak przed świętami też jest sporo pracy, a później będę musiała jeszcze pozbyć się tych sznureczków, bo one jednak się nie przydadzą, więc trzeba będzie wszystko obciąć. No to zaczynam kleić. Jeśli chodzi o czerwień, to by było na tyle. I teraz będą mi potrzebne szpilki i Wstążka. Taka złota, myślę, że najlepiej się sprawdzi. Będę nią może nie tak równo i całościowo zakrywać ten biały styropian, ale po prostu chcę zrobić takie fale, falbanki, ni to kokardki, coś w tym stylu. Zresztą zaraz zobaczycie, bo to nie jest nic konkretnego. Po prostu będę owijać, gdzieś tu przypnę, tu trochę zawinę, znowu przypnę. Postaram się to nagrać, o ile mi się uda. Myślę, że zacznę w tym miejscu. O, gotowe. I teraz, żeby tylko mi się wszystko nie rozplątało. Myślę, że jest ok, chociaż to oczywiście dopiero początek. No i teraz będę przyklejać te ciemniejsze bombki. Nie ma w tym żadnej filozofii. Po prostu przy wszystkich bombkach odcinam ten sznureczek, w tym miejscu daję klej na gorąco i przyklejam, jak sobie ułożę, do wieńca. No i wieniec skończony. Nie ma tutaj żadnej filozofii. To zresztą nawet nie był żaden tutorial, tylko chciałam Wam po prostu pokazać, co szykuję. I tak, dokupiłam kilka ozdób i pocięłam je na mniejsze części, bo to były po prostu dwie gałązki połączone właśnie z tymi niby jagodami. Więc pocięłam to na mniejsze kawałki i poprzyklejałam w różne miejsca. I dodatkowo przygotowałam też wstążkę. Pocięłam ją na mniejsze kawałeczki, złożyłam je na pół i tak poprzyklejałam klejem na gorąco. Oczywiście wszystko jest przymocowane i zszywkami, żeby wszystko się dobrze trzymało. Więc pięknie. Jeszcze tutaj jest na górze zrobiony taki uchwyt, za to powieszę i jest piękny wieniec. Będzie ślicznie wyglądał na ścianie. Także przygotowania idą stopniowo. Ja wspomniałam wcześniej, że nie będzie filmiku przed świętami. No przed świętami na pewno nie, już więcej się nie pojawi. Ale zapomniałam oczywiście, że przecież będzie podsumowanie na koniec roku. I to podsumowanie oczywiście dla Was nagram. Myślę, że w ostatnim tygodniu roku. Ale raczej nie pojawi się ono Na święta. Chociaż jeszcze nie wiem. Zobaczę, to zależy od tego, ile będę mieć czasu i jak się będę czuć. Ale przede wszystkim, czy będę mieć na to czas. Chociaż obiecałam, więc wypadałoby się wywiązać z tej obietnicy. No cóż.